Idziemy schodami do góry.
No ciekawe, gdzie on wchodził, nie? Że go coś przygniotło.
Nie znaleźli go ogólnie. Już później było podejrzenie, że mógł z komina spaść, ale do komina. Nie na zewnątrz, tak.
A, do środka.
A pod tą warstwą sadzy i tego, wiesz, pyłu takiego węglowego, no to by tam już nikt nie odpoczął.
Mhm. Tu też jest fajny industrialny klimat.
No. Widzisz, takie pocięte to wszystko, to oni na złom to pobrali.
Mhm.
Jak się spocił. Kurde, za prysznic to bym teraz zrobiła 3 przysiady nawet.
Aż trzy?
To już jest wyczyn, jak nie wiem. Patrz, tutaj są.
Nie chodź pod, idź tutaj prawą stroną.
O, dobra.
Tu jest pełno takiego czarnego.
Jest pełno takich piecy, jakby piecy, nie wiem co to jest. Dopuszczalne obciążenie stropu. 12 kN, no. Kilonewtonów.
Mhm.
Idziemy tu, nie? Idziemy tu albo tu. Ale zajebiście. Normalnie to wiesz, to szło na dół, tylko obcięli na złom.
Mhm.
Dobra, idziemy tu. A to patrz, są takie kółeczka jakby. Kominy? Nie kominy. Piece. Właśnie to, no bo... Czyli palono węgiel,
Mhm.
który podgrzewał wodę, która parą wodną na jakąś turbinę.
Nie, to nie tak. Węgiel chyba tak nie działa.
Nie? Okej. <laughs> Dobra, koniec słowa. To było w jądrowej.
Mhm.
Atomowa. Tak.
Tak.
To wszystko tutaj to są wata.
To jest wata.
Ale to? To też wata?
Tak, i pełno pyłu. No to trzeba naprawdę uważać, gdzie się stawia kroki. Ogólnie...
A jak to jest? Aha, bo tu obcięli, to musimy iść tu i tak do tego. Okej. Oceń ty stabilność tego.
A którędy ty chcesz wejść?
No bo nie ma tu dalej schodów, nie? Bo są obcięte. Czyli trzeba wejść tu, żeby później dać tam nogę i z powrotem na tamte schody i do góry.
Mhm.
Tylko oceń stabilność tej drabinki.
Nie wziąłeś moich rękawiczek?
Nie, mam swoje. Mam mokre chusteczki.
Jest okej. To ja pójdę pierwszy, jestem cięższy.
Dobra.
Jezu, tymi brudnymi łapami.
To tak się nagrywa, czy ja na siebie teraz robię?
Nie, no to... Nie, nie tak, na siebie.
O kurwa.
Nie wiem, czy się da radę przycisnąć przez ten plecak. Bo jest ciasno. Mieliśmy się nie ubrudzić, nie?
Co?
Mieliśmy się nie ubrudzić.
No. <laughs>
No powiem ci, średnio.
Co?
Daj mi twoją torbę.
A co średnio? Wejście, tak?
No.
Nie. Ja się zmieszczę. Znaczy, tu jest inne, łatwiejsze. Ale wszędzie poobcinali te drabinki na złom, więc to jest... Jak chcemy iść do góry. A zobacz, jak tam u góry sytuacja wygląda. Są drabinki, czy trzeba będzie akrobację uprawiać? Co?
Na razie są schody.
Okej.
Wygląda na to, że są na samą górę są.
Dobra.